Właśnie dlatego ja stworzyłam platformę AI w biznesie online, do której link znajdziesz w opisie tego wideo i serdecznie Cię tam zapraszam. Zdradzę Ci też, że zapisując się na tamtej stronie do newslettera otrzymasz 100 zł rabatu. Masz tam gotowe boost prompty, czyli właśnie wszystkie te prompty według konkretnej struktury, przetestowane już, ułożone w tej strukturze i dopasowane do realnych zadań w biznesie online i w polskich realiach. Dlatego, że ja je również stosuję w swoim biznesie online od ponad roku. Więc nie musisz nic wymyślać, nie musisz tracić godzin na testowanie, po prostu wybierasz boost prompt, wpisujesz tak naprawdę tylko i wyłącznie swoje dane, klikasz generuj, wchodzisz do czata GPT i masz wszystko gotowe, czekasz tylko na odpowiedź. Dodatkowo są tam też asystenci GPT, czyli jeszcze wyższa szkoła jazdy, gdzie tak naprawdę jedyną twoim zadaniem jest odpowiadanie na jego pytania, tak aby otrzymać konkretne wytyczne, konkretne odpowiedzi, bo cały proces, całe działanie asystenta jest już w nim zaprojektowane, tak aby uzyskać maksymalnie jak najlepszą pomoc.